Nieważne, czy zdążysz z formą na lato, czy nie. Latem też można robić formę. Wbijaj do sklepu K F D po mega promki na popularne produkty.
sto trzydzieści trzy tego dobrego. Jak uciekałem? Zobacz na nagraniu.
Dobra, w takim razie...
Jest protest.
Siemaneczko, witamy was serdecznie na kanale K F D. Słuchajcie, dzisiaj pod dębem, a jak pod dębem, to same mocne chłopy. Jesteśmy na Mistrzostwach Polski, wy?
Siłowaniu na rękę, dzisiaj ręka prawa. Słuchajcie, startuje Tomek z K F D, zabetonowany Tomek w kategorii do dziewięćdziesięciu pięciu kilo. Przyjechaliśmy robić cały materiał, dopingować go. Myślimy, że będzie z... Myślimy, mamy nadzieję, że będzie zajebiście, musi.
Musi być dobrze, słuchajcie, Tomek wraca po kontuzji, jest napalony, jest mocny, na pewno to wygra. Trzymamy kciuki, wbijamy na salę.
Jest z nami, jest z nami Tomek, przygotowany.
K F D, K F D. Yeah. Siemaneczko. Kurde, przygotowany, wiesz, tylko cztery lata nie startowałem, więc e, szczerze zapomniałem, jaki to jest stres startowy.
No i
Jest presja, która, wiesz, jakby się tam zbudowała, wzrosła. Ja wiem, że jestem w dobrej formie, nie wiem, w jakiej formie są inni, trzeba to będzie sprawdzić.
ile masz zawodników w kategorii?
No, chyba z piętnastu, z piętnastu zawodników.
Jakim to systemem idzie? To idzie systemem pucharowym, że kto przegrywa,
System pucharowy.
Każdy z każdym.
odpada, czy każdy z każdym?
Nie, system pucharowy, natomiast jest tak, że do dwóch przegranych, czyli jeżeli raz przegrasz, nie, nie znaczy, że odpadasz z rywalizacji, więc możesz się raz, wiesz, raz możesz się poślizgnąć.
Jak w Over the Top. Jak w Over the Top ze Stallone.
Tak jest, tak jest, od tego się zaczęło, nie? <laughs> Ale powiem wam serio, stres jest spory, bo mówię, musiałem zbić trzy kilogramy, więc na końcu sauna wleciała piętnaście minutek, czuję się dzisiaj taki płaski, wiecie, wyleciała ta woda, uzupełniłem wczoraj płyny, pojadłem,
A bo zbijałeś wagę.
A to zbijałeś wagę, tak? To ile masz teraz?
zbijałem wagę, no, dziewięćdziesiąt osiem, więc...
Ile musiałeś?
Tam widziałem, że sauna była grana.
trzy kilo to.
Sauna, ale kurde, stąd jest osiemnaście kilometrów, stąd takie piękne miejsce, taka fajna sauenka. Sauna mi z-, zrobił taki rytuał. Po piętnastu minutach to ja wyszedłem, kurwa, śliski, wiesz, cały mokry, nie? Naprawdę.
Kurczę, następnym razem będziesz palecioka, żebyś te rytuały tam, wiesz.
No może wolałbym żonę, nie?
Ale...
Ale powiedz mi, znasz już przeciwników, są jacyś mocni, coś, coś, coś z osiągnięciami.
<laughs> Wiesz co, tak, ogólnie tak, tak, tak. Czterech zawodników takich, których, że tak powiem, powinienem się obawiać. No ale to stół zweryfikuję. Ja mówię, jest stres, bo nie startowałem cztery lata, więc ta taka mhm. sportowa, wiesz, jakby rywalizacja jest mi obca i od, od, oddaliłem się od tego, ale nockę przespałem, no mówię, no powinno być dobrze, ale reszta to jest szczęście w losowaniu, bo jeżeli będę miał pierwszą ciężką walkę i się wypompuję, no to gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta i cię pokona, nie? Więc...
Nockę przespał, brwi ogolił.
Co się stało, ej?
<laughs>
Ale co, nie, no mam!
Brwi ci znikły.
Nie, no mam. Czekaj.
To jest taka stylizacja?
No nie ma, no ja też na nie, ale ja też na niego patrzyłem, brwi ogolił, czy co?
Ja też właśnie. Może wypaliły.
Nie, wiesz co, ze stresu osiwiałem. <laughs>
Nie ma, no dla mnie ja patrzę na niego i na twarz, no.
Jak osiwiałeś, to dawaj w Mastersach, tylko nie wiem, czy też się opłaca, taki chłop tam widział, dwa metry miał.
Ale to, a ty, to, to, to ty możesz w Mastersach.
I swoje, cały czas swoje.
Gdzie no chłop ma serce? Marek, no o Marku gadamy, bo Marek przyszedł do nas.
O, Artur Głowicki jest w mojej kategorii, choćby nawet.
Artur jest? Co ty gadasz? Artur startuje?
Artur startuje, tylko że on jest w Mastersach i się jeszcze do mnie dopisał, nie?
Co ty gadasz, kurde? Z Arturem to ja jeszcze startowałem w dwa tysiące...
To będziesz miał powrót do przeszłości dzisiaj.
No.
A to był dwa tysiące, jak ja z Arturem startowałem, kurczę, to było dwa tysiące pierwszy albo drugi rok.
No, wtedy to był kurwa wielki hop, nie?
Jakoś tak, no. A wtedy się go bałem.
<laughs> A wam powiem jeszcze taką ciekawostkę, która tak naprawdę wczoraj, wczoraj po ważeniu e, była, była, był kongres, który się tam co roku odbywa, były
Naprawdę fajnie to wyglądało.
No.
wybory te, ten, no i zostałem e, zgłoszony jako wiceprezydent i wybrali mnie na wiceprezydenta federacji. Także jeszcze będę piastował taką funkcję
O.
Polskiej. Y...
e, Federacji Armwrestlingu, gdzie i tak zawsze promowałem armwrestling, odkąd zacząłem trenować. Teraz przez K F D promuję jeszcze bardziej.
To jest ten, sorry, że ci przerwę, ale to jest to ten P A L, Polish Arm Wrestling League, czy P A P, czy to jest
E, F A B, F A B.
F A P.
Nie
coś innego?
Czy jesteś...
mylić F A B młodzież z trochę inną funkcją.
Czyli jesteś, y, czy jakby nie patrzeć, jesteś wiceprezydentem F A P-u.
Tak jest.
To chciałem ci pogratulować, ale skoro jesteś tym wiceprezydentem F A P-u, to ja wolę żółwia.
Dlatego jestem taki silny. <laughs>
<laughs> Bo to może być...
Dobra, dobra.
<laughs>
Czyli jednak nie jest, jednak słuchajcie, nie jest taki stary, wie o co chodzi w tym slo- sloganie.
Teraz pod kamerę. Teraz, teraz pod kamerę brwi ogolone.
Widzą wam młody.
E, tu jest fryz.
Dobrze. Ja nie widzę. No wkręcacie mnie. No.
Prawa czy lewa mocniejsza w tym roku?
Prawa jest po operacji, więc, więc to będzie jej taki, wiesz, no, że tak powiem, wielki test. Głowa jest okej, bo czuję, że, że jak nie boli mnie fizycznie, to głowa już się odblokowała i mogę na maksa walczyć, nie? A lewa, lewą zawsze traktuję po macoszemu, to się tak mówi, że wiesz, że ona tam sobie swoje robi, ale często było tak, że lewa zamiatała jeszcze lepiej, nie? Więc, więc zobaczymy. Na prawą mam presję, a na lewą będę się bawił i właśnie nie aż tak bardzo dużo, powiem Ci, nie maksowałem, nie, nie jestem w stanie powiedzieć, wiesz, na jakich maksymalnych ciężarach jestem.
Sparingów dużo było przed zawodami?
To jest pierwszy raz w ogóle robiłem takie przygotowania, gdzie bardziej skupiłem się na tempie, skupiłem się, wiesz, na tym, żeby ten ruch był dokładny, żeby był, wiesz, taki jak ma być i czuję się silny, ale robiłem sześć osiem ruchów, nie robiłem jedynek, nie robiłem statyki za bardzo, nie chciałem się kontuzjować, nie chciałem się rozpieprzyć, chciałem właśnie budować sobie powoli
Mhm.
Słuchaj,
taką, wiesz.
A powiedz mi, powiedz mi, e, jaką techniką będziesz wchodził w ludzi?
słuchaj, a jak...
W hak będziesz chodził bardziej, czy tricepsem, z barkiem?
I to jest, i to jest pytanie, na które ci odpowiem zupełnie inaczej.
No bo wiadomo, jest, łapiecie się, tak, ale no łapiecie się, pada komenda ready go, no to co pierwsze będziesz chciał wejść?
Walczysz tak, jak ci pozwala przeciwnik.
Czy barkiem, czy
No musisz coś w głowie
To,
coś w głowie
mieć, nie?
co yy, ja jestem takim zawodnikiem, że nie, nie, znaczy analizuję zawodnika wcześniej, co on robi, ale dostosowuję się do jego stylu i robię to, co będzie mi najprostsze, żeby go pokonać.
musisz mieć, właśnie, tak Konrad mówi. Czy bardziej, czy bardziej będziesz czekał, zobaczył, co on będzie chciał zrobić?
Nie to, co mam najlepsze, właśnie nie, nie to, co mam najlepsze będę robił, tylko to, co będzie najłatwiejsze, żeby go pokonać, nie?
I to jest bardzo mądra taktyka.
Czyli, czyli wiesz, czyli ja mam zrobić to szybko, lekko i przyjemnie i zaskoczyć go tym czymś, a nie, że będę robił to, co mam najsilniejsze, on wie, że mam to najsilniejsze i wiesz, i w ten sposób on będzie na to gotowy.
Atmosfera super. Testosteron wisi w powietrzu, normalnie jest tak gęsto.
Gęsto tam jest, jak się wchodzi na salę, słuchajcie, każdy jest skupiony, każdy widać, że przyjechał po wygraną.
Tak jest.
No i to najpiękniejsze są różne pokolenia, bo są i młodzi chłopacy, którzy zaczynają dopiero przygodę z armwrestlingiem, ale są też starzy weterani, z którymi ty miałeś możliwość startować.
Tak, są chłopaki. Słuchajcie, przyjechał e, Artur Głowiński z takiej starej, starej kadry. Są bracia Nering, kurczę, jeden startuje w Mastersach plus czterdzieści, drugi w plus pięćdziesiąt, ale oni jeszcze idą w normalnych seniorach też startować.
Niesamowite to jest, powiem wam szczerze.
Także tutaj wiek nie robi żadnego wrażenia. Testosteron, tak jak powtarzam, wisi w powietrzu, wielkie, ogromne chłopy. No i czekamy na te emocje. No.
Czekamy i trzymamy cały czas kciuki za Tomka.
Ja to czekam, aż ktoś komuś rękę urwie.
<laughs> Albo głowę.
<laughs> Nie no, głowy się nie da. No.
A ja wiem, może to jakoś można.
To była kiedyś konkurencja na y, zawodach strongman. No.
Teraz już nie zdarza, nie? Ja się spotkałem, żeby na zawodach teraz rozgrywano, rozgrywano walki na rękę.
Nie, nie. Ostatnio, chyba ostatnio, ostatnio tak y, jak Magnus Samuelsson komuś właśnie złamał i urwał rękę, znaczy urwał rękę, no przyczepy, tak, w środku i
Znaczy, chyba podczas jednego z Giants Life'ów Eddie Hall się z kimś siłował, pamiętasz?
Eddie Hall się siłował z Vytautasem Lalasem, no Vytautas, Vytautas Lalas, no to jest potęga w siłowaniu na rękę, bo to jest zdobywca wielu, wielu e, pucharów, jak ja z nim rozmawiałem, on się nawet zawodowo przed strongmanem siłował na rękę.
Tak jest. Mhm.
E, no Eddiego Halla, no to po prostu szybciutko to zrobił.
Szybciutko to było, nie? Tam jest Vytautas Lalas i jego brat jest...
Tym bardziej e, on ma dwóch braci, ma najmłodszy jest Mantas Lalas, Mariusz Lalas i Vytautas Lalas. Także pozdrawiamy klan Lalasów.
No ja tylko znam tych dwóch. <laughs> Klan Lalasów, tak jest.
Eee, swego czasu no najsilniejsi bracia na świecie, no przebili bracia Stoltman teraz, no. O, a to jest mój, mój przeciwnik z pierwszych moich zawodów, z pierwszych moich zawodów w siłowaniu na rękę. W półfinale się chyba wtedy spotkaliśmy, nie?
Jak to? W finale.
Nie, w półfinale, bo w finale był... Yy...
Finał mieliśmy. Ja mieliśmy finał wtedy.
W finale?
No i obiecał nam start w Strongmanach, jeszcze tego nie dotrzymał.
No.
Już na trening do nas...
<laughs> Bo słuchaj, bo ja myślałem, że już ty nie jesteś strongmanem i dlatego, że już nie...
Trzy, ale to, ale to z Strongmanem się jest całe życie. Trening możemy zrobić zawsze.
Który to był rok? dwa tysiące? dwa tysiące, dwa tysiące pierwszy?
Trzeci.
Za godzinkę niecałą powinna startować moja kategoria zgodnie z planem. Ja już zaczynam rozgrzeweczkę, tak żeby spompować łapy i miały czas na to, żeby się zregenerować. Także zobaczymy się już przy stole.
Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. Ain't no cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Copy my steel. Face the fact that ain't no cap, I'm real. Ain't no cap, I'm real. The plastic bars tryna copy my steel. Plastic bars tryna copy my steel.
Takiego mnie nie widzieliście. Widzieliście mnie na nagraniach, a nie widzieliście na zawodach, a na zawodach musi być adrenalina. Ja jestem zawodnikiem, który wyzwala z siebie maksymalnie, wiesz, taką eksplozywność, energię, to mi dodaje bardzo dużo siły i stres i tak dalej powoduje, że jestem silniejszy, bardziej chcę, bardziej muszę. Ja to kurwa zrobię. Starty coraz bliżej, słuchajcie, także trzeba szybciutko załadować przetreningóweczkę, nie zapompować się mocno i pełna gotowość, lecimy z tym. Kto wymyślił te zjebane korki? <laughs>
K F D, K F D, K F D, K F D.
sto trzydzieści trzy tętno.
Wszystkiego dobrego. Dawaj! I go!
Faul! Jaka ucieczka? Jaka ucieczka? Ja, przecież to jest technika walki. Protest. Mariusz Grochowski, znajdźcie go. Jak może być ucieczka, jeżeli ja tylko wziąłem nadgarstek, a nie popchnąłem nikogo?
Tak, wznowimy walkę przy jednym.
Ale dlaczego wznowimy walkę, jeżeli to był jego drugi faul?
Tak, ale sędziowie uznali, że ty uciekałeś, więc był, był, był problem.
Jak uciekałem? Zobacz na nagraniu.
Dobra, w takim razie.
Jest protest.
Yy...
Jest protest, rozpad, protest.
Dobra, roz, roz, rozpiszemy to, okej.
Jest werdykt.
Jest uznany protest. Nie, nie będzie wznowienia walki.
To jest drugi faul łokcia i wygrana.
Dziękuję. Nie no, mocny zawodnik, ja byłem tego świadom. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że aż tak.
Mocny, mocny. No.
E, prądu mi brakło. Wiesz, trzymaliśmy się długo i wytrzymałość czułem, że puszcza. W pierwszej walce on sfaulował, w drugiej ja już celowo sfaulowałem, żeby, wiesz, jakby spróbować jeszcze na raz na starcie uzyskać przewagę. Kurde, znowu spięcie, trzymam go na wygrane i tyle brakuje, nie mogę dobić. Wiesz, ładnie wytrzymywał, a taki niepozorny chłopak, nie?
Byliśmy tutaj świadkiem do tego niezwykłego precedensu, no bo ja jeszcze nie, nie, nie byłem, ja jestem pierwszy raz na zawodach armwrestlingu, wcześniejsze walki tego nie widziałem. Powiedz mi, o co chodzi z tym protestem, jak to się rozstrzyga i w ogóle jak to, jak to, jak to wyglądało.
No właśnie. Wszystko musiało, wiesz, być zgodnie z procedurą. Jeżeli, wiesz, w walce jeden z zawodników ma e, jakieś obiekcje co do sędziowania, co do werdyktu, no to nie może zejść ze sceny i musi zgłosić protest. Protest wtedy składa Trener klubu pisemnie, no oni sprawdzają na, na kamerach, jak to wyglądało. I zdaniem sędziów było to, że ja celowo go zepchnąłem, a ja zmieniłem technikę walki. I podczas mojej zmiany techniki walki on spadł łokciem. No i oni, i oni stwierdzili, że wie, że tak, on zrobił sobie sam faul, a zrzucił na mnie, że to jest moja wina.
Czyli on, wy, wy, czyli on wykonał drugi faul.
No i wiesz, i pytam sędziów, jaką macie kategorię? C. Dopiero co chłopak zdał kategorię. Tamten powiedział, że, że go zepchnął i sędzia posłuchał. No i wiesz, no i złożyłem protest i protest mi uznali sędziowie profesjonalni, także wiesz, to jest najważniejsze, ale nie zmienia to faktu, że jestem, panowie, tak wyczerpany, że już mi się nie chce walczyć, nie?
A to odnośnie... Dobra, a powiedz mi jeszcze odnośnie...
Nie ma czegoś takiego, nie chcę walczyć, musisz walczyć dalej.
No tak, będę, ale czuję, że straciłem tam naprawdę kawał serducha i wiesz, energii, nie?
A odnośnie tych sędziów, Tomek, odnośnie tych sędziów w tym już kategorii C, to jakie są jeszcze kategorie?
Kategoria C to jest ten, który dopiero co zdał.
No.
Później, rok później może podnosić kategorię B i na małych turniejach być głównym sędzią.
No.
A kategoria A to jest sędzia najwyższej klasy polskiej, gdzie może na takim turnieju jak tutaj być sędzią głównym.
Dziękuję.
Spróbuj.
Co to jest? Ojej! Hmm. <laughs> Chcesz Pepsi? To się napij.
Eee, doping.
Mogę teraz powiedzieć, słuchajcie, co to jest. W momencie, kiedy jesteście na turnieju i macie bardzo dużą pompę mięśniową, odrobina alkoholu powoduje to, że rozrzedza krew i możecie szybciej odpompować tą rękę, a na tym mi zależy. Dlatego to jest takie, że tak powiem, apteczka pierwszej pomocy. Jeżeli jest pompa, dajesz troszeczkę alkoholu, ale cicho, bo to jest w coli, żeby nie było.
Kurczę. Ja znam wielu osób, co codziennie rozrzedzają krew, to muszę na ARMWRESTLING namówić. Słuchajcie, mieliśmy bardzo mało czasu na odpoczynek.
Ale teraz tego...
Tomek walczy tak naprawdę raz po razie. Od poprzedniej walki miał tylko trzy cztery minuty i wchodzi dalej do stołu, także trzymamy kciuki, wąchamy amoniaki, walczymy dalej.
Następ, następna walka, Tomek. Kto wygrał? Kabu, Kabus czy Burda?
Przyjebać?
Ready, go! Stop, stop. Falstart w ustawieniu sędziowskim. Faul. Go!
Nie, bo już się za bardzo znieczuliłem i miałem takie...
Drink?
Czapaja.
Nie chcesz? Nie? Tego nie?
Nie, teraz nie.
A ten, chcesz ten? Słuchajcie, Tomek nas poprosił, żeby teraz nie przeszkadzać, chciałby się skupić na robocie, dlatego też usuwam się z Krzysztofem w cień, bierzemy sobie drinka i sobie tutaj cichutko się pod schodkami schowamy.
Słuchajcie, trzecia walka. Teraz Tomek walczy z Damianem Kabusem. Ja obstawiam i tak wam powiem, że finał będzie taki, jak była pierwsza walka. Trzecia walka trzy zero.
Technicznie, kurczę.
Po tej walce walczy Tomek i to będzie walka o finał. Proszę Państwa, walka o finał.
Teoretycznie już medal Tomek ma zapewniony, bo jest najgorzej trzeci. Z tego co tak liczę.
Ale będzie niepokonany. Jak?
Tak, to my liczymy na złoto, po to przyjechaliśmy.
Look, I don't wanna talk. How you tryna press the kid and really you was soft? Uh, all you know is capping, homie, you don't know the law. Pedal to the metal, you ain't catching me in park. Uh, I just hit the start. Uh, I don't wanna speak.
Nie, nie ma.
Talking all that good, so I just hit you with the plays. Running up the score like Tyreek, I'm going deep. Watch me how I'm saucing, I be spreading it with ease.
Nie wiem, co tu Marcin było, więc nie miej do mnie pretensji, tak szczerze, bo mi się wydaje, u ciebie, u mnie, Nie,
Win.
Ja ci powiem szczerze, że powiem ci szczerze, że nie wiedziałem, czy mamy finał, bo jeden sędzia pokazał na ciebie, drugi nie pokazał
nie, nie wiem, jak to się stało.
Drugi nie pokazał nic.
nic.
Nie,
I, i wiesz,
No nie wiedział, co się stało.
my zamarliśmy.
i, i ja mówię, znowu coś się stało, czy coś, bo tu co chwila coś się dzieje.
Nie, ja, ja, się, ja jestem w szoku, że jeszcze w ogóle jakiś prąd miałem na tą walkę, bo ja wiem, że Marcin jest mega szybki i wiesz.
Dobrze jest, teraz łap prąd na ten finał.
Tak, teraz możesz mieć prąd na finał.
Dobra, łyka chcesz?
Teraz, teraz mamy przerwę, panowie, więc idziemy zjeść.
Łyka chcesz? Jak przerwa? Co ty gadasz?
O!
No bo finały są na końcu.
A u której są finały?
Yy, później.
To do, dowiedzmy się, ale dowiedzmy się, żebyśmy przyszli na ten finał.
Jak się wszystko skończy i się nie przejedli.
<laughs> Bo ja, bo ja jestem bardzo głodny.
No ja się domyślam, ja cię znam już troszeczkę.
Ja to samo.
Panowie, idziemy. Mam finał i to kurde, jestem mega szczęśliwy, ale z drugiej strony po pierwszej walce odechciało mi się wszystkiego, totalnie. Mówię, kurwa, pierwsza walka, najtrudniejsza, najdłuższa. Trzy w sumie starcia, bo był jego faul, mój faul, wznowienie, później był protest, protest no, uznany, bo nie mogło być inaczej, bo sędziowie się pomylili, a później była walka o życie. Na szczęście drugą walkę dostałem taką, że w miarę szybko wygrałem, trzecią walkę w miarę szybko wygrałem, miałem ten czas na regenerację, no i kurde, w walce o finał wszystko zagrało. Złapałem go, dobiłem, jestem w finale.
A rywal, z którym będziesz walczył w finale, powiedz mi, jaką on drogę przeszedł?
Zawodnik, z którym walczyłem w rundzie kwalifikacyjnej do finału, jest z automatu w półfinale, a ja z automatu w finale. I teraz będzie, został wyłoniony drugi półfinalista, czyli ten, który pokonał no, wszystkich pozostałych, tak naprawdę tego, z którym ja miałem długą walkę. I to też pokazuje, słuchajcie, że pierwszy zawodnik, z którym miałem tą długą walkę, też się zmęczył i to tak się zmęczył, że odpadł. Nie, nie ma medalu.
Tak, odpadł.
Nie ma medalu i generalnie y, to pokazuje, jak dużo szczęścia trzeba mieć w losowaniu samym, nie?
No dobra, a powiedz mi, no to wiemy, jaki jest yy, finał, a jaka jest yy, strategia tutaj walki o trzecie miejsce?
O trzecie miejsce. No teraz ci, którzy są bez porażki, w automacie wchodzi finalista i półfinalista. A ci, którzy mają jedną porażkę, stamtąd tylko jedna osoba może wejść do półfinału.
Mhm.
Czyli jest w tym przypadku ten, który e, Jusiak, ten, ten zawodnik, który pokonał tego, z którym ja pierwszym walczyłem. I oni są, no, więcej walk stoczyli, są bardziej zmęczeni, więc potencjalnie będą dla mnie, jeden z nich będzie łatwiejszym rywalem.
No.
Ale jest jeszcze często tak, słuchajcie, że ten, który walczył w półfinale, już poczuł tą krew, tą adrenalinkę, on już jest, wiesz, po tym półfinale, a ja jestem taki, wiesz, w tym finale, czekam sobie, patrzę i on już jest w tym cugu, poczuł krew, wiesz, wiesz o co chodzi?
I ciągnie go. Mhm.
I wychodzi i dwa razy pokonuje finalistę. I tak się zdarza, może się tak zdarzyć.
To musimy cię mentalnie nastawić tak, abyś ty był właśnie w tym na swoim najlepszym momencie w finale.
A no właśnie, a powiedz, a powiedz mi,
Podobało mi się to, jak mi przypierdoliłeś w plecy, bo to działało. Mogę powiedzieć tylko, że Hanka bije mocniej generalnie, ale ten, ale działało.
Ojej, ojej.
a powiedz mi, Tomek, teraz tak.
Ale taka ekipa mnie dzisiaj wspiera, że no mega, musiałem dać radę.
Tomek, powiedz tak, wchodzisz do, do finału teraz, walczysz z gościem, który przegrał raz.
No. Tak.
Jeśli ty w finale przegrasz raz, to jest jeszcze jedna walka.
To mamy obaj po jednej porażce i będzie drugi finał, który będzie finałem rozstrzygającym.
To jest jeszcze jedna walka. Aha.
Lecimy zjeść, słuchajcie, chodźcie. I, a wiecie, co tutaj jest dobrego? I na co macie smaka?
No, no, no ja liczyłem na, ja liczyłem na, na ciebie, że ty nas gdzieś weźmiesz, bo ty tu
Ja muszę coś lekkostrawnego, żeby się nie...
No tutaj jesteś,
Aha,
jesteś od wczoraj.
wiesz.
czyli to tak wygląda. Ty, no ty tutaj startowałeś, to wiesz, gdzie coś jest.
Ale ja to było lat temu dziesięć.
No to da, dawaj, zrobimy na ten.
Dobra. Dobra, telefon.
Kto ma najwięcej gwiazdek?
Dobra, telefon.
<laughs> Telefon do przyjaciół.
Byłem raz przy Rakowie, nie?
No.
Przy Rakowie, ale muszę wam powiedzieć, że wypiłem sobie w domu kawę na balkonie i mówię tak, jadę do Sierakowa piętnaście kilometrów.
No.
Panie Heniu, dziękujemy.
No, Jadę do Sierakowa sprawdzić, nie?
Do zobaczenia.
Sprawdzić, jak długo pojadę z Międzychodu do Sierakowa. To wiecie, jak długo jechałem?
Kawa zadziałała.
Zgadnijcie, jak długo jechałem.
Ja nie wiem, gdzie, jaka to jest odległość.
Pa.
Słuchajcie, słuchajcie, my w oczekiwaniu na finał, zaczęły się już finały, teraz lecą Mastersi plus sto pięć kilo. No i co, niedługo wchodzi Tomek, a my tu czekamy z kciukami.
Cały czas tak jest. Kciuki zaciśnięte, trzymamy kciuki za Tomka. Tomek, musisz.
Jest, mamy to!
Tak jest, słuchajcie, udało się pierwszy raz w kategorii do dziewięćdziesięciu pięciu kilogramów.
Tak jest. Cztery lata temu, jak odchodziłem, wygrywałem osiemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt. W K F D, że tak powiem, zmasowałem sobie troszeczkę, nóżki porobiłem, Sebak od mnie tutaj poprawił. No i przeniosło się to na to, że też i w armwrestlingu mam lepszy wynik, no bo w cięższej kategorii, kurde, jest złoto.
Zrobiłeś trochę, zrobiłeś trochę masy, trochę siły i co? Pierwsze miejsce, mistrz Polski, proszę Państwa, mistrz Polski do dziewięćdziesięciu pięciu kilo. Najsilniejszy człowiek na rękę w tym kraju do dziewięćdziesięciu pięciu kilo.
Słuchajcie, jest przepustka na Mistrzostwa Europy, które odbędą się w Jaworzni.
Zgadza się. Natomiast y, mój cel był, słuchajcie, taki, żeby sprawdzić swoją formę e, z najlepszymi w Polsce. Zrobiłem to, zdobyłem złoty medal e, i dalej mm, idę tylko i wyłącznie w komercyjne zawody. Dostałem zaproszenie do Stanów na Vendetę, dostałem zaproszenie do Kanady, chcę z tego skorzystać. East West, dobrze wam znane, bo bardzo świetnie się promuje, tam też chciałbym za, zaistnieć. No i to jest tak naprawdę dobra prognoza na przyszłość, bo Mistrzostwo Polski zdobyć, uwierzcie mi, że dzisiaj to nie jest prosta sprawa, co świadczy choćby dzisiejsza pierwsza moja walka, po której szczerze byłem totalnie zrezygnowany i mówię, co ja tutaj robię, ty chyba za szybko, jeszcze po operacji dopiero byłem, a ja tutaj walczę.
Jaki on jest silny i wiesz, i był w głowie taka walka i później to było na charakterze, że wiesz, że nie no kurwa muszę, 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 chcę i wiesz, że tak powiem, trochę kola mi pomogła, rozluźniłem się, drugą, trzecią walkę tak pamiętam, że spokojnie, w czwartej walce o finał wróciłem, mówię, ty, ręka mnie boli, jest nabita, ale mówię, no muszę to wygrać, nie wygrałem, mówię, kurde, jestem w finale. I teraz najgorszy moment to był ta przerwa, słuchajcie, że macie tą, tą przerwę między półfinałami, znaczy między eliminacjami a finałami, gdzie ta krew schodzi, ta pompa schodzi, wychodzą bóle, adrenalina schodzi, zaczynasz czuć ból, no a ty masz znowu walczyć i znowu być jeszcze, jeszcze na wyżynach, nie? I wiem, że rywal miał lekką przeprawę, nie był zmęczony, nic, a ja tak, boli łokieć, skurcze mnie łapią. No ale dochodziłem do niego i to co gadaliśmy, nie?
Troszeczkę go parę razy podpuściliśmy tutaj z Tomkiem, taką małą grę psychologiczną zagraliśmy, ale się udało. Słuchaj, jeszcze raz gratulacje,
Tak jest.
Dzięki.
zasłużone, super.
Szkoda, że nie zostajecie panowie na noc, bo ja bym chętnie z wami to opił.
Jeszcze raz gratulacje.
No.
O!
A, a jutro lewa ręka. Co prawda lewa ręka jest troszeczkę lewa, ale, że tak powiem, dzisiaj się lekko znieczulę i będę jutro walczył na takim luzie.
Większość zawodników, którzy już są po, po, po odbiorze nagród, już właśnie gdzieś tam biesiadują w, w okolicznym parku.
Yy, tak, jak żony teraz tych zawodników to oglądają, to sobie wyobrażają, ten kurwa pojechał na zawody? <laughs> Ale słuchajcie, są takie sytuacje, że niektórzy na lewą rękę nie wstają, bo zasypiają, bo tak długo balowali. Także takie sytuacje też mają.
Słuchaj, jak tak mocno ręka boli, no to trzeba się znieczulić.
Trzeba, trzeba znieczulić, tak.
Trzeba, trzeba, trzeba. No tylko najgorzej, że no jak głowa rano boli, no to też nie dasz rady, no. <laughs> Słuchajcie, kończymy odcinek. Ja naprawdę wam dziękuję serdecznie, że przyjechaliście.
Dzięki również, że mogliśmy tu być.
Dziękuję, fajnie, że mogę pokazać wam tą dyscyplinę troszeczkę bliżej. Nie widzieliście nigdy jeszcze mojego startu w zawodach. Wróciłem po kontuzji, po operacji i dajcie znać po prostu w komentarzach, czy wam się coś takiego podobało. Jeżeli tak, no to K F D mam nadzieję, że będzie ze mną dalej jeździło na takie imprezy. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.
Trzymaj się, hej.
Na razie.